Jednego serca tak mało, tak mało. Jednego serca trzeba mi na ziemi, co by przy moim miłością zadrżało, abym był cichym pomiędzy cichemi. Jednych ust trzeba, skąd bym wieczność całą pił napój szczęścia ustami mojemi i oczu dwoje, gdziebym patrzał śmiało, widząc się świętym pomiędzy świętemi. Jednego serca i rąk białych dwoje, co by mi oczy zasłoniły moje, bym zasnął słodko, marząc o aniele, który mnie niesie w objęciach do nieba. Jednego serca tak mało mi trzeba, a jednak widzę, że żądam za wiele.